Pancake.
Dzień dobry. Proszę Państwa, proszę już o ciszę. Otwieramy podręczniki na stronie 78. Dzisiaj proszę o wyjątkowe skupienie, bo zajmiemy się najgorszym gównem tego roku.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
It's me, kurwa Mario. Ale tak pani spierdolę.
Żartu o kursie dla szambonurków nie chce mi się ciągnąć przez cały film, ale prawda jest taka, że przygotowując dla Was ten materiał, zanurzyłem się w najgłębszych kanałach branży gier wideo. Zanurkowałem aż do samego dna list przebojów i sprawdziłem, jakie kupsztale się tam kryją. Na wstępie wypada wspomnieć, że pełny tytuł tego filmiku powinien brzmieć Najgorsze gry 2021 roku spośród tych, które w ogóle kogokolwiek interesują. Bo jak to zwykle bywa, największymi przegranymi nie są ci, którym udało się zirytować największą liczbę graczy i recenzentów, tylko ci, których gracze i recenzenci zignorowali. Miesięcznie na samym Steamie, a są jeszcze inne sklepy, nie wspominając o konsolach, wychodzi około 1000 gier. I ta liczba cały czas rośnie. Pamiętajmy więc, omawiając kolejne kategorie, że na każde z tych główien przypadają tysiące deweloperów, którzy patrzą na nie z zazdrością. Aha, jeszcze jedno. Dobra, możemy lecieć. Pierwsza kategoria, a już mamy do czynienia z dwiema grami zajmującymi to zaszczytne miejsce ex aequo. Jedna to Werewolf the Apocalypse Earthblood, studia Cyanide, czyli tych ludzi od serii Styx oraz Blood Bowl. W przypadku Wilkołaka przez recenzję przewijają się najczęściej dwie myśli, jedna po drugiej. Po pierwsze, ale fajne uniwersum, po drugie, ale beznadziejna gra. Bo jakby ktoś nie wiedział, to jest to samo uniwersum co Vampir Maskarada, znane również jako ta seria, której druga główna odsłona powstaje w bólach, z ekipy odchodzą kluczowe osoby, ale za to macie na pocieszenie 5 spin-offów. O Wilkołaku nie ma co się długo rozgadywać, bo to gra kiepska w ten nużący sposób. Po prostu nudna, słabo napisana, niezbalansowana i tak dalej. O wiele ciekawszy jest przypadek Taxi Chaos, czyli marnej podróby Crazy Taxi, która spotkała się z podobnym do Wilkołaka odbiorem recenzentów. Czyli raczej kiepskim, bo średnia na Metacriticu to 44, chociaż do mnie bardziej przemawia ocena i argumentacja Eugeniusza Siekiery, który w CD-Action wystawił temu dziełu notę 2, nazwał ją Lazy Taxi i zwrócił uwagę na to, że za produkcję odpowiada studio, które od 20 lat próbuje zrobić dobrą samochodówkę i mu to nie wychodzi. Niderlandzkie Team Six popsuło już humory m.in. fanom serii Flatout w 2011 roku, robiąc wyjątkowo nieudaną trójkę.
Popełniło najgorszy z możliwych błędów. Otóż prawa do tej świetnej gry zostały dane Team 6, co zaowocowało gównianą edycją na Wii i dzisiejszym cudakiem.
A teraz spoliczkowało miłośników Crazy Taxi i to jeszcze taniej, bo bez licencji. Taxi Chaos jest brzydkie i pełne błędów, ale to nic, bo jest też po prostu u podstaw bardzo kiepsko zaprojektowaną grą, więc najpewniej słyszycie o niej po raz pierwszy i ostatni. Nawet ładnie pachnie to. Odchodzimy na chwilę od gier, które nadają się tylko do tego, żeby się z nich pośmiać, bo jest też w tym całym zestawieniu akcent smutny. W tym roku mogliśmy zaobserwować prawdziwy upadek legendy. Yuji Naka, twórca Sonika, miał już na koncie kilka niezbyt udanych produkcji, ale Balan Wonderworld to jest prawdziwa tragedia. Twórcom udało się dokonać czegoś, co naukowcy do tej pory uważali za niemożliwe. Stworzyć fabułę jednocześnie płytką i niezrozumiałą. Na dodatek wrzucili ją do platformówki, w której jest świetny level design, fajny system poruszania się, rewelacyjnie zrealizowany mechanizm power-upów, a nie, przepraszam.
Czytałem do góry nogami. Jest beznadziejny level design, system poruszania się zachęca do nieporuszania się w ogóle, a power-upy zrealizowano koszmarnie, chociaż ten sam pomysł, który mieli na nie twórcy, dało się podpatrzeć chociażby w Super Mario Odyssey czy A Hat in Time i po prostu go mniej lub bardziej umiejętnie skopiować. A skoro o power-upach mowa, to patrzcie, oto jeden z nich. Nazywa się Box Fox i zmienia cię w pudełko, ale nie wtedy, kiedy chcesz, tylko w losowych momentach. A tak na marginesie to zupełnym przypadkiem egzemplarze do recenzji na całym świecie dostarczono recenzentom dopiero na premierę gry, więc w chwili, kiedy trafiła do sprzedaży, nie miała żadnych ocen. Nie sugeruję tu oczywiście, że to po to, żeby jak najwięcej frajerów kupiło grę i się ubrudziło, zanim wyjdzie na jaw, że to kupa i że śmierdzi, bo chyba nie muszę sugerować. Sytuacja jest dość jasna. Efekt tego całego cyrku jest taki, że Yuji Naka, przypominam, że mówimy o legendzie branży, twórcy Sonika, odszedł ze Square Enix lub został zwolniony i ostatnie, co o nim słyszeliśmy, to, że uczy się teraz programowania, żeby robić gry mobilne. Wciśnijcie F czy coś tam. Zanim przejdziemy sobie do kolejnych kategorii i rozdamy w nich nagrody, rzućmy okiem na tę najbardziej prestiżową – wybór graczy. Większość z Was pewnie zna dobrze termin review bombing. Chodzi w nim o to, że masy niezadowolonych graczy wystawiają grze najniższą możliwą ocenę, żeby w ten sposób ukarać wydawcę. W tym roku odbyło się wiele takich bombardowań, ale jedno było szczególnie dotkliwe i w pewnym sensie nietypowe. Otóż zazwyczaj review bombing dotyczy gier, które nie są jednoznacznie i jednogłośnie złe, więc można zauważyć jakiś odpór. Oprócz zer, jedynek i kciuków w dół, pojawiają się też dziesiątki i kciuki w górę od osób, które chcą się temu review bombingowi przeciwstawić. W przypadku definitywnej edycji trylogii GTA możemy mówić o właściwie jednogłośnie negatywnej opinii graczy. To bardziej kwestia tego, czy ktoś jest tylko bardzo rozczarowany, czy wkurzony. W chwili, kiedy to nagrywamy, najniższą cenę użytkowników na Metacriticu ma pecetowa wersja odświeżonej trylogii. Wkurzonych graczy jest tak wielu, że gdyby zrobić na żywo ustawkę, to zadeptaliby nie tylko tę garstkę osób zadowolonych lub umiarkowanie zadowolonych, ale też najpewniej sami siebie. Wyjaśniać tego, co się wydarzyło, jakim cudem Rockstar, ten Lewandowski game devu, kopnął się czubkiem buta w czoło, już pewnie nikomu nie muszę, tym bardziej, że każdy zainteresowany może sobie obejrzeć materiał przygotowany przez Wojtka. O tutaj. Albo tutaj. Powiedziałem, że to kategoria szczególnie prestiżowa, bo wiecie, w pozostałych przypadkach mówię o opiniach recenzentów. A nawet jeśli recenzent zmiesza grę z błotem, to robi to w ramach swoich obowiązków. Tymczasem gracze są wkurzeni zupełnie bezinteresownie. Nie dość, że nikt im za to wkurzenie nie zapłacił, to niektórzy jeszcze sami zmarnowali 250 zł na trzy kupy w cenie jednej. Tutaj sprawa jest trochę mniej oczywista, bo gra z najniższymi ocenami to Balan Wonderworld, który tak w ogóle na Switchu ma najgorszy wynik ze wszystkich platform. Na drugim miejscu, to znaczy drugim od końca, jest trylogia GTA. Żeby jednak Polska nie pozostawała w tyle za światem, to znaczy żeby nie udawać, że Nintendo nie istnieje, zerknijmy na trzecie miejsce, czyli na The Unexpected Quest. Spytacie, the co? A ja odpowiem, the gówno. Nie no, nie dziwię się, że o tej grze nie słyszeliście, bo to produkcja nie tylko kiepska, ale przede wszystkim mała i niszowa i w sumie należałoby podumać, dlaczego w ogóle zdecydowało się ją zrecenzować aż 8 redakcji notowanych na Metacriticu. To z jednej strony dużo, a z drugiej strony zbyt mało, żeby mieć absolutną pewność co do tego, jak dobrze ta średnia ocen oddaje faktyczną jakość gry. A wątpliwości mam m.in. dlatego, że gra wyszła też w 2020 roku na Steamie i ma tam noty głównie pozytywne. Zamiast więc uwieszać się na małym studiu, które po prostu chciało zrobić dobrą grę, czas uwiesić się na dużym studiu, które cholera wie co chciało, ale na pewno mu to nie wyszło.
Podsumujmy fakty. Konami to taka firma, która ma wiele mocnych marek, ale większość z nich na własne życzenie posłała do piachu. Metal Gear Solid? Wywalamy Kojimę i robimy sieciowe Metal Gear Survive. Silent Hill? Wywalamy Kojimę i nie robimy nic. Castlevania? Ludzie czekają na nową odsłonę od 8 albo 14 lat, zależy jak liczyć, więc wydajmy nową część, ale tylko na platformy mobilne. Pocieszę was, że i tak jest beznadziejna. Jedyne, czym Konami się jeszcze jakoś broniło, to niektóre reedycje starych gier oraz Pro Evolution Soccer. Więc co zrobiło? Postanowiło zmienić nazwę marki na eFootball i wydać pod nią gniota tak złego na każdej możliwej płaszczyźnie, jak tylko się da. Jakby wręcz celowali w miano najgorszej gry roku. Przy ponad 25 tysiącach ocen na Steamie eFootball może się pochwalić powszechną, przytłaczającą negatywną opinią. A co jest z grą nie tak? Wszystko. Możecie śmiało strzelać w ciemno i na pewno traficie. Brzydkie jak noc? Tak. Toporne? Tak. Pełne błędów? Tak. Ubogie względem poprzednich odsłon? Oj tak. To ewidentnie gra smartfonowa, którą próbowali przepchnąć jako pełnoprawnego PESA? Zgadza się. Konami już od dawna sprawia wrażenie, jakby ktoś przypadkiem wymienił cały zarząd na stado szympansów i teraz idzie w zaparte, że wszystko jest ok, ale wydawało się, że z Pro Evolution Soccer jeszcze chociaż próbują. No więc chyba właśnie przestali. Niby wydali oświadczenie, w którym obiecują poprawę, proszą o pokutę i rozgrzeszenie, ale jak ich znamy, a przez ostatnie lata poznaliśmy ich lepiej, niż byśmy chcieli, to ledwo wyjdą z kościoła i zaczną grzeszyć od nowa.
Why are we still here? Just to suffer?
Przydałoby się jakoś podsumować tę podróż do wnętrza szamba. Może w ten sposób. To był naprawdę kiepski rok. Kiepski tak ogólnie, pod wieloma względami, ale też dla gier wideo. Połowa produkcji została przesunięta na 2022, druga połowa wyszła w 2021, ale powinna była zostać przesunięta, a trzecia połowa na szczęście się udała. Więc jeżeli mamy zakończyć ten materiał jakimś pozytywnym wnioskiem, to takim, że wszyscy powinniśmy teraz iść i grać w Disco Elysium. Dzięki za uwagę. Możecie otworzyć okno. Dobra.